Witamy w szkolnym dzikim ogrodzie Szkoły Podstawowej numer cztery w Bolesławcu.
Chcielibyśmy przedstawić bioróżnorodność naszego ogrodu pod względem roślinnym i zwierzęcym.
Wiśnia piłkowata, popularnie zwana wiśnią japońską. Jest to gatunek drzewa należącego do rodziny różowatych.
Lilia, rodzaj bylin cebulowych z rodziny liliowatych.
Wierzba mandżurska. Oryginalny gatunek wierzby.
Jarząb pospolity, jarzębina, jarząb zwyczajny. Gatunek rośliny wieloletniej należący do rodziny różowatych.
Lawenda. Rodzaj rośliny z rodziny jasnowatych. Obejmuje czterdzieści jeden gatunków.
Lilak, rodzaj roślin z rodziny oliwkowatych. Rodzaj liczy w zależności od ujęcia od dwunastu do około trzydziestu gatunków.
Irys syberyjski, inaczej kosaciec syberyjski. Gatunek roślin cebulowych i kłączowych, należący do rodziny kosaćcowatych.
Jałowiec wirginijski, gatunek drzewa iglastego z rodziny cyprysowatych.
Liliowiec żółty. Gatunek byliny z rodziny złotogłowatych.
Wierzba Hakuro Nishiki. Wierzba całolistna, wierzba zwarta, nazywana wierzbą japońską. Gatunek rośliny wieloletniej należący do rodziny wierzbowatych.
Głóg dwuszyjkowy. Gatunek rośliny wieloletniej należący do rodziny różowatych.
Murarka ogrodowa. Gatunek samotnej pszczoły z rodziny misierkowatych. Jest wykorzystywana gospodarczo do zapylania upraw.
Trzmiel. Zwyczajowa nazwa dużej, krępej i gęsto owłosionej pszczoły o czarnym ubarwieniu, zwykle z szerokimi poprzecznymi żółtymi lub pomarańczowymi pasami. W mowie potocznej często błędnie nazywany bąkiem.
Mrówka. Należy do rodziny owadów należących do rzędu błonkówek, podrzędu trzonówek. Mrówki tworzą społeczności kastowe żyjące w gniazdach.
Jak dbamy o bioróżnorodność naszego ogrodu?
Sadzimy rośliny i pielęgnujemy ogród w ekologiczny sposób. Unikamy pestycydów i nawozów sztucznych. Pozostawiamy w ogrodzie naturalne substancje organiczne, jak liście, które stanowią naturalny nawóz. Zbudowaliśmy budki dla ptaków oraz domki dla owadów. Sadzimy takie rośliny, które stanowią pokarm dla owadów i ptaków w różnych porach roku. Ekologiczne uprawianie naszego szkolnego ogrodu odżywia i zwiększa jego bioróżnorodność.